Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w serii Moja Druga Ciąża. Jest tydzień 36. Co się działo w tym tygodniu? Z tych negatywnych rzeczy to dostałam okropnych nerwobóli z pachwin. Słuchajcie, do nóg mi szły takie nerwobóle, że nie mogłam ustać na nogach. O chodzeniu już nie było mowy, także za każdym razem, jeżeli coś mnie takiego łapało, to siadałam. Raz mnie złapało w jedną nogę, raz mnie złapało w drugą nogę, raz mnie złapało w obydwie od razu i nie mogłam ustać. Po prostu tak się źle czułam, nie mogłam stać, od razu mi się kręciło w głowie, mówię oho, ho, jeszcze fiknę i dopiero sobie narobię kłopotów. Także siadałam, odczekać musiałam i już nie spaceruję daleko, nie chodzę na plac zabaw z Lili, chyba że idziemy razem z babcią, bo słuchajcie, przyleciała do nas już babcia i jak się źle czuję, to mówię babcia i z nią na plac zabaw, żeby się chociaż pobawiła, bo jak jest ładna pogoda, to szkoda mi siedzieć z nią w domu i niech się dziewczyna wyszaleje. Także babcia jest z nami, to jest mega, bardzo się cieszę i pomaga nam. Już nie muszę tak wstawać co chwila do Lili, babcia się z nią tam bawi. Także te nerwobóle są przeokropne. Z Lili miałam tak, że przez cały tydzień pod koniec ciąży nie mogłam stawać na jedną nogę, <laughs> także tak sobie kuśtykałam, skakałam, jak tak tokolwiek można nazwać, próbowałam chodzić, a tutaj mnie tak łapie i za chwilę puszcza, ale złapie i że aż tak, aż słabo się robi. To było to najgorsze. Przytyłam już, słuchajcie, 15 kilogramów, także już jest ta waga, co była z Lili, ale myślę, że tu jeszcze jest kilogram dwa mogę przytyć do samego zakończenia. Także jest 15 kilogramów w górę. Jak Wam wcześniej wspominałam, mówiłam, że przyjeżdża babcia i Lili pewnie będzie inna, jak przyjedzie babcia. Słuchajcie, Lili jest jeszcze gorsza, jak jest babcia. Babcia nosi okulary i Lili czasem siedzi obok babci i tak patrzy sobie na nią i tak pam! Okulary z głowy. <laughs> Patrzymy, co się dzieje. Zrobiła się tak nieznośna. Słucha się tylko mnie. Mój mąż jak jest w domu, jest po prostu masakra. Ona wszystko od niego wymusza. Ja po prostu nie mogę tego słuchać. Nie mam siły już na nią nawet krzyknąć, bo jest mi tak ciężko. Ale słucha się mnie. Słucha się naprawdę mnie. Jeżeli coś mama mówi, to mama mówi, babcia mówi, może babcia gadać, nawet ją okrzyczeć i ona nie reaguje na to, także taka mała cholerka z niej rośnie. Muszę <laughs> ją przytemperować troszeczkę i dopiero zobaczę tak naprawdę, jak to jest, jak się urodzi dzidzia, że będzie musiała troszeczkę pomagać i będzie musiała się troszeczkę zmienić. Także myślałam, że jak będzie babcia, to będzie tak inaczej, ona taka będzie, wiecie, taka bardziej otwarta. No ale ona jest otwarta, aż za bardzo otwarta. I pokazuje swoje humorki i zrobiła się taka nyguska. Ale co jest najlepsze, za każdym razem jak ją kameruję, ona jest słodziakiem.
Ona nie pokaże, że ma jakiś humorek, że jest taka zła i po prostu pokazuje, nie wiem, taka mała aktorka chyba mi rośnie. Jak tylko włączę aparat albo nawet statyw jest, to ona sobie gada, ona jest taka no czaderska, a jeżeli cokolwiek jest do zrobienia, to już nie po drodze jej, już ma swoje humorki i bardzo dużo rozumie i chyba to jest z tego, że wszystko już kuma. <laughs> Chyba jest za bardzo rozwinięta jak na swój wiek, tak mi się wydaje. Dobra, koniec o Lili. A, śpi dalej, także to jest super plus, że śpi dalej całe noce, jestem bardzo szczęśliwa, odpoczywam sobie. Co jeszcze ze mną się dzieje? Słuchajcie, piję dużo, dużo wody. Naprawdę dużo wody piję, suszy mnie w nocy, nie podjadam w ogóle, z Lili podjadałam cały czas. W nocy musiałam mieć jakieś takie sonko wafelki bądź jakieś sucharki i jadłam w nocy, naprawdę byłam taka głodna, tak mnie żołądek cisnął. Tutaj nie, mam tak, nie podjadam nic, jem normalne obiady, śniadania, jakieś owoce, słodyczy też trochę jem, ale nie jest to aż taka duża ilość słodyczy, ale nie podjadam, a waga tak samo idzie jak z Lili, nawet więcej, a dzidzia jest normalnych rozmiarów. Także tyle by było w sumie o mnie. Czuję się poza tymi nerwobólami naprawdę bardzo dobrze. Nie mogę już, wiecie, chodzić, ciężej mi jest ze wszystkim, ciężej mi mówić, no, krzyknąć na Lili, już nawet nie mam siły tego zrobić i tylko mówię nu, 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 <laughs> codziennie to samo, no ale trzeba ją oczywiście temperować i co ona gada, słuchajcie, to są takie śmieszne rzeczy, ale no nie śmieję się, bo jak zobaczę, że się śmieję, to jeszcze więcej będzie tego gadać. Także tyle by było o mnie w sumie już na ten tydzień. Zobaczcie teraz, jak wygląda brzuszek. Taki jest brzuszek. Z jednego boku, patrzcie, już taka piła wielka. I z drugiego boku. Nie maluję już paznokci, bo może się w każdej chwili coś zacząć, także już nie maluję paznokci u rąk i u nóg, może jakimś bezbarwnym lakierem, to żeby tylko nie były takie wysuszone, ta płytka paznokcia, żeby nie była wysuszona, może jedynie jakimś bezbarwnym pomaluję, ale już też nie maluję paznokci, bo jak wiecie, będę miała cesarkę i no tyle w sumie, tyle na ten tydzień, <laughs> już coraz bliżej. Także kochani, mam nadzieję, że wszystko będzie ok w kolejnym tygodniu i uda mi się nakręcić kolejny odcinek z tej serii. Trzymajcie się cieplutko i pozdrawiam Was oczywiście serdecznie. Pa!